Cześć, z tej strony Asia. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym projektem i będzie to album. Album dziecięcy na pierwszy rok życia, aczkolwiek niekoniecznie, może to być po prostu album dziecięcy na jakiś tam okres życia dziecka, bo nie jest on tak skonstruowany typowo pod ten pierwszy rok życia. Natomiast no, jest to album dziecięcy. Dobra, to na początek powiem Wam, z czego korzystałam, co wykorzystywałam i potem zaprezentuję album. Od razu przepraszam Was za mój głos, <laughs> jestem chora, przeziębiłam się. Mam nadzieję, że jakoś Wam to nie będzie strasznie przeszkadzać. A już nie przedłużając, zaczynamy od materiałów, które użyłam do wykonania tego albumu. Kolekcje, z jakiej korzystałam. Kolekcję z Craft O'Clocka, trzy kolekcje. Oczywiście nie zużyłam wszystkich, wszystkich papierów, które miałam, natomiast, że tak powiem, dobierałam te papiery tak, żeby mi pasowały kolorystycznie, wzorowo, że tak powiem, wzorami, żeby mi pasowały. No i tak, do stworzenia tego albumu wykorzystałam kolekcję Słodka Królewna. To jest, korzystałam z kart z tego małego bloczku piętnaście na piętnaście, dwadzieścia na dwadzieścia i trzydzieści na trzydzieści. Dodatkowo wykorzystałam również kilka papierów z Uroczej Królewny. Również tam są te, te papiery z piętnaście na piętnaście, dwadzieścia na dwadzieścia i trzydzieści na trzydzieści oraz jako dodatków w niektórych miejscach wycięłam te takie brokacone elementy dziecięce, tutaj właśnie te zwierzątka, jakieś baloniki i jakieś inne jeszcze drobiazgi. Także to by było to. Aha, i jeszcze kilka kart korzystałam również z kolekcji Craft O'Clock, Mój skarb Dziewczynka. Także też pewnie no, zobaczycie, w których miejscach. Dobra. Papiery odkładamy i lecimy dalej. Do wytuszowania kart, no jak zwykle ja tuszuję karty, czasem więcej, czasem mniej, natomiast tutaj też tuszowałam tak delikatnie, tylko żeby nie pozostawiało tych białych takich brzegów i użyłam tuszu Distress Old Paper. Dobrze. Kolejna rzecz, to teraz może dziurkacze. Wykorzystałam tutaj cztery dziurkacze, taką koroneczkę do wykończenia kart. O, zobaczycie tak samo. Do wykończenia kieszonek użyłam tego oto z E K Tools, tak? O, tej koronki.
I tak, do zaokrąglenia mat w kieszeniach użyłam tego zaokrąglacza. I do wycięcia trzymadełek w niektórych miejscach użyłam również tego dziurkacza koła z taką falbanką. Dobrze. Następnie korzystałam tutaj bardzo dużo z wstążeczek i wykorzystałam taką cieniutką, o, <laughs> widać, cieniutka taka organzowa i takie y, grubsze, też organzowe, y, różowe, oczywiście jaśniejsze, ciemniejsze, tutaj taka bardzo ciemna różowa, także to jest to. Żeby ładnie wykończyć y, te y, wstążeczki, y, no to przycinałam je tym moim narzędziem, z którego jestem bardzo, bardzo zadowolona. Naprawdę super, nie snują się, nie, nie ma niteczek. Pięknie te wstążeczki są wykończone. Dobrze. Użyłam również y, takich nitów, też z We Are. Y, One są taki ciemniejszy, różowy, taki brudny róż. I użyłam wykrojników. I już Wam pokazuję. Użyłam takiego wykrojnika, takiej kieszonki z motylkiem. Bardzo fajna, bardzo ją lubię. Rameczki z przeszyciami. I użyłam do wykonania napisu też litereczek z takimi przeszyciami, tak? Więc jeśli chodzi o materiały, to byłoby chyba tyle. A jak o czymś zapomniałam, to będę w trakcie opowiadania o albumie mówiła. Dobrze, a teraz przejdźmy do albumu. <clears throat> Album prezentuje się w ten sposób. Ma wymiary dwadzieścia na dwadzieścia, w środku ma sześć kart. Kart jest sześć i w każdej jest mata. Maty są proste, zaokrąglone i tylko wykończone tymi yy, oto takimi, z, też z elementów dodatkowych, trzymadełkami, żeby się po prostu lepiej wyciągały. To oczywiście jest jeszcze niewyrobiony, bo wiadomo, świeży album, także tak to wygląda. No i co? Zaczynamy prezentację. Yy, album jest na białej bazie, taka była prośba, żeby był jaśniutki. I tak, na okładeczce mamy dwie karty z kolekcji. Ta karta właśnie jest z kolekcji Mój skarb Dziewczynka. Taka wydaje mi się fajnie tu pasowała. Tutaj mamy zrobioną kieszoneczkę i z miejscem na ewentualnie zdjęcie maluszka. Ewentualnie można zostawić również tą kartę. Tutaj mamy wycięte właśnie z tych wykrojników literek imię maluszka.
Tak? Ja je wycięłam trzykrotnie, skleiłam, żeby one troszeczkę taką warstwę tworzyły, takie były trzy D. Więc mnie się akurat taki efekt podoba, więc tak to wygląda. Okładka jest, jak widzicie, dosyć prosta. Taka była prośba i w zasadzie taka okładka podobała się mamie dziewczynki. Także taką zostawiłam. Oczywiście ona ma swój urok, ponieważ wiecie, ja robię zwykle takie okładki dosyć zdobne, jakieś kwiatuszki i tak dalej. Natomiast taka jest prosta, elegancka, klasyczna okładka, zwłaszcza jeżeli chce się na przykład album trzymać na półce między innymi powiedzmy książkami czy innymi albumami. Także prosta okładka jest jak najbardziej wówczas wskazana. Dobrze. Grzbiecik jest prościutki, tu już nic nie robiłam. Z tyłu też dwie karty naklejone. Tutaj jeszcze będzie mój podpis, moje logo. Dobrze. Albumik wiązany jest na dwie wstążeczki, szerszą i węższą, w odcieniach różu. Otwieramy i tak. Pierwsza strona. Wiecie, ja tu sobie dałam te takie powiedzmy białe przekładki, żeby też albumu nie zniszczyć, więc ja je zostawię, nie będę już tutaj kombinować, wyciągać na, na, na szybko. I tak, okładka. Mamy tutaj właśnie tą kieszonkę z, wy, z wykrojnika i tutaj zrobiłam taką książeczkę, książeczkę, taką metryczkę na informację właśnie o danych dziewczynki po porodzie. No i tutaj można sobie trzy zdjęcia włożyć. Jeśli chodzi o zdjęcia, to album pomieści zdjęcia trzynaście na osiemnaście i mniejsze. I tych zdjęć powiem Wam, że tak nie liczyłam dokładnie, ale no minimum sto, myślę, że sto do stu pięćdziesięciu zdjęć ten album pomieści, więc myślę, że sporo. Tak samo tutaj można przykleić na tą książeczkę, można włożyć kilka zdjęć w ogóle nie przyklejonych na, na papier czy na matę i też będzie fajnie to wyglądało. Można tutaj jakieś zdjęcie przykleić, pełna dowolność. Dobrze, pierwsza strona to jest coś, co pierwszy raz w zasadzie wykorzystuję w swoim albumie, czyli wiązanie na sznureczek woskowany. Powiem Wam, nie wiem, jak takie rozwiązanie u mnie się sprawdzi, czy w moich albumach, dlatego też do tego albumu dołożę również te wstążeczki takie właśnie cieniutkie, organzowe. Jeśli po prostu nie będzie ona, ten sznureczek nie będzie zdawał egzaminu, będzie się rozwiązywał, czy będzie kłopotliwy dla właścicieli, to po prostu będzie można sobie to wymienić i włożyć na to miejsce właśnie te wstążeczki, ponieważ wstążeczki akurat mnie się sprawdzają i były zawsze dobre. Natomiast tutaj chciałam też jakiś taki element nowości, urozmaicenia wprowadzić, więc dałam ten sznureczek. No ale dobra, rozwiązujemy.
I tak, ma, mamy tutaj taką klapkę. Na klapce rameczka. Tutaj w rameczce mamy y, matę, też z kartą z kolekcji. Tu można oczywiście nakleić sobie dwa zdjęcia, albo same zdjęcia tutaj włożyć, czy samo zdjęcie tutaj włożyć. O. I otwieramy. Wiecie, to ja sobie to tak przesunę. O. I tutaj mamy taki, o, mnóstwo miejsca na zdjęcia. Można oczywiście przykleić jedno duże zdjęcie, zostawić grafiki, można mniejsze zdjęcia przykleić w poziomie, w pionie. Tutaj tak samo. To już według, że tak powiem, uznania. Tutaj mamy wykończenie właśnie tym, tą klapeczkę dziurkaczem brzegowym, tym mniejszym. Tak, zamykamy. Szybciutko zawiązuję. O. Dobra. O. Tak. I tak jak mówiłam, maty, maty proste, takie białe, zaokrąglone tylko brzegi. I wszystkie są maty takie same, natomiast różnią się tylko i wyłącznie tymi trzymadełkami. Dobra. Kolejna strona. To mamy wodospad. Wodospad, który pomieści zdjęcia dziesięć na piętnaście w poziomie. Ja tutaj wiązałam go na wstążeczkę, ponieważ jakbym dała magnesy, przy takiej ilości mat i jeszcze zdjęć mogłyby te magnesy być niewystarczające. Rozwiązujemy. I tutaj wygląda to w ten sposób, że mamy ozdobioną pierwszą stronę. O. Tutaj wycięłam właśnie z tych elementów brokaconych tego bociana i go przykleiłam tak powiedzmy troszkę poniżej tego, który był oryginalnie na tej macie, taki efekt trzy D trochę, żeby stworzyć, tak? Tutaj mamy wykończenie też dziurkaczem brzegowym. No i tutaj mamy miejsce naprawdę na mnóstwo zdjęć. Zdjęcia można przykleić tylko z jednej strony, można z obu stron. Też pełna dowolność. O. Dobra. <clears throat> Szybciutko zawiążemy i przejdziemy do kolejnej strony. Kolejna strona to głęboka kieszonka, wykończona tą piękną koronką. Na kieszonce mamy taką ala książeczkę zamykaną na magnesik i książeczka jest wykończona też tym dziurkaczem mniejszym. Tak, otwieramy. Tu mamy miejsce na, na zdjęcie, na jakieś zapiski i tutaj to ten króliczek, on jest niepodklejony do końca. Można sobie tutaj zdjęcie wsunąć i dopiero przykleić, albo tylko wsunąć zdjęcie. Tak? Dobra. W kieszonce dałam książeczkę.
Tak. I dałam dwie maty. Tutaj właśnie mata na zdjęcie trzynaście na osiemnaście, tutaj dziesięć na piętnaście. Oczywiście, tak jak mówiłam, zdjęcia można powkładać sobie również same, nie wklejając je na maty, wówczas nie tworzy się tego dodatko-, dodatkowej grubości się nie tworzy. Tak, dobra. Kolejna strona. Mamy takie dwie klapeczki, również zawiązywane na wstążeczkę, wykończone też dziurkaczem. Tu można przykleić zdjęcie, można zostawić taki ozdobę. No i tutaj miejsce na zdjęcia. O, dobra. Wiążemy szybciutko. Kolejna strona. Strona taka troszkę rozbudowana. Tutaj mamy klapeczkę. Na klapeczce mamy kieszonkę, <laughs> kieszonkę. W kieszonce dałam też książeczkę. Też książeczka pomieści zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tak, w poprzednich można po prostu same zdjęcia powsuwać sobie. Rozwiązujemy. Tutaj mamy też wykończenie właśnie dziurkaczem brzegowym. No i tak, miejsce na zdjęcia bądź zdjęcie duże. Tutaj też miejsce na zdjęcie. Tutaj także kieszonka. I tu dałam takie dwie maty na zdjęcie dziewięć na trzynaście i dziesięć na piętnaście. Oczywiście tych zdjęć można też więcej sobie tutaj włożyć. Zawiązujemy. Dobra. Mamy zawiązane i kolejna strona. Strona zainspirowana, że tak powiem, stroną, którą wykonywała Asia Szulik. Bardzo podobna ta strona, bardzo mi się podobały rozwiązania. Pomieści dużo zdjęć, a jest przy tym taka ciekawa, więc tą stroną się zainspirowałam. Chyba Asia pokazywała w ostatnim albumie tutorialu, jak, jak tą stronę wykonać, więc bardzo mi się ona spodobała, więc postanowiłam ją również tutaj wykonać. I tak mamy klapeczkę, na klapeczce mamy kieszonkę i na tej kieszonce mamy taką książeczkę na magnesik, ozdobiona pierwsza strona, wykończona dziurkaczem i tutaj miejsce na dwa zdjęcia. Tu w kieszonce dałam dwie maty. Tu również wykończenie dziurkaczem, zamykanie na magnesik, otwieramy, miejsce na zdjęcie bądź zdjęcie i tutaj także miejsce na zdjęcie bądź zdjęcia. Także bardzo fajna strona.
Kolejna strona to klapeczki, również zamykane na wstążeczkę. Tu ozdobiona pierwsza ta klapeczka dziurkaczem. Tu można oczywiście zdjęcie nakleić albo zostawić taki, taką grafikę. Otwieramy i tutaj już nie oklejałam wewnętrznych stron tych klapeczek, ponieważ jak tu przyjdą zdjęcia, zostanie biała obramóweczka, no i też po prostu dodatkowy papier zrobiłby dodatkową grubość, tak? A sam w sobie już i tak ten album jest <laughs> dosyć ciężki. A tu jeszcze zdjęć nie ma, więc jak przyjdą zdjęcia, to jeszcze się wypełni, więc nie ma co dawać dodatkowych grubości. Kolejna strona to również klapeczki, tym razem w pionie, wiązane na wstążeczkę. Oczywiście ozdobiona pierwsza ta klapeczka. Tutaj mamy tą słodką królewnę z dodatków wyciętą. Można sobie tu zdjęcie nakleić. Tu również nieoklejone. Tak jak mówię, przyjdzie zdjęcie, zostanie biała rameczka. No i tutaj miejsce na zdjęcie bądź zdjęcie. Tak jak widzicie, album jest dla dziecka oczywiście. Natomiast nie jest tutaj tak typowo wskazane, że to jest na ten pierwszy rok życia, ponieważ nie ma tutaj, że zdjęcie z pierwszej kąpieli, jakiś pierwszy spacerek. Także tutaj dowolne zdjęcia można sobie powklejać. Kolejna strona. Tu również wykorzystałam właśnie ten patencik z sznureczkami i nitami. I mamy tak, pierwsza strona oklejona, wykończona dziurkaczem i tutaj miejsce na kilka zdjęć, takie otwierane książeczki. <coughs> Zawiązujemy. Mhm. Kolejna strona. Tu mamy tak klapeczkę na magnesik, też ten element z dodatków. Otwieramy. Tutaj miejsce, żeby sobie na przykład jakieś zapiski zrobić, ewentualnie też nakleić mniejsze zdjęcie. I tutaj mamy miejsce na zdjęcie, tu wykończenie też tym dziurkaczem. No i tu miejsce na kolejne dwa zdjęcia. Tak. Kolejna strona na takie mniejsze zdjęcia. Tu mamy takie książeczki na magnesiki i wykończone tutaj tym dziurkaczem brzegowym. I można tutaj dwa zdjęcia, ewentualnie trzecie. I tak samo tutaj też dwa zdjęcia, ewentualnie trzecie. Tu można sobie też jakieś zapiski zrobić, ewentualnie przykleić zdjęcie mniejsze. I ostatnia strona, również wiązana na sznureczek i mamy coś podobnego do pierwszej strony, tylko tak, tutaj mamy taką książeczkę wykończoną dziurkaczem. Tutaj można mniejsze zdjęcie, albo jakieś zapiski, albo zostawić. No i tutaj przykleić mniejsze zdjęcia. Otwieramy i tutaj można przykleić zdjęcie, bądź zostawić grafikę i tutaj jakieś fajne zdjęcia poprzyklejać. Także tak wygląda ta strona. No i ostatnia strona jest nawiązaniem do y, strony okładkowej pierwszej. Też mamy tutaj książeczkę w kieszonce i tym razem tak oklejona. I też oczywiście pomieści zdjęcia dziesięć na piętnaście. Więc tak by się prezentował ten album. Mam nadzieję, że osoba, która go u mnie zamówiła, będzie zadowolona. Tak samo będzie, się, będzie również pamiątką dla dziecka. Za jakiś czas oczywiście. Oczywiście Wam również dziękuję za uwagę. Jak zawsze zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. A na dzisiaj dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmiku.